Wyczuwajmy, że może jest ten jeden oddech, sprawdzamy tętno i to tętno jest na przykład niewłaściwe w takiej ilości, że 5, 6 uderzeń serca. Wtedy, słuchajcie, możemy tą osobę wspierać już przez uciskanie klatki piersiowej, czyli dzwonimy, informujemy. Parametry są niewłaściwe, czyli niewłaściwy oddech, niewłaściwe tętno, wspomagam, już uciskam. Bo wiecie, ta osoba na przykład mogła dostać zawału serca. Może mieć w tym momencie to serce nierówną pracę. I my możemy już ją wspomagać. Nic jej nie zrobimy, ponieważ wspomagamy serce, żeby co robić, co jest najważniejsze podczas tego, co teraz robi Roman, to, że on, słuchajcie, pomaga pompować krew, żeby krew natleniała mózg. To jest nasze najważniejsze wszystkich zadanie. Dopóki osoba poszkodowana nie jest w szpitalu, nie jest już pod kątem takim medycznym z profesjonalną grupą, gdzie można zrobić dogłębne badania, to jest najważniejsze. Czyli